Witam kochani bardzo serdecznie w niedzielę. Weekend rodzinny. U mnie weekendowo, rodzinnie. Wczoraj była rodzinka liniowa, dzisiaj chciałam zrobić rodzinkę pensji i mam tylko takie, które udało mi się kupić. Nie mam tej po dziesięć i nie mam tej po dwa. Te po pięć, starsza wersja i nowsza wersja, super mega pensja i najnowsza premiera moja giga pensja. Jest to jeszcze z paczki premierowej. Pokupowałam w tym samym miejscu. Te po dziesięć i te po dwa były w Żabce. Nawet tam poszłam zapytać. Były, pokazała mi pani, ale nie mogła sprzedać, bo nie ma szkoleń i coś tam, coś tam i no tylko popatrzyłam i, i wyszłam. Nie mam po prostu, nie mam szczęścia, żeby tam kupić. Jest jakaś jedna dziewczyna, która może sprzedawać, ale nie mam szczęścia, żeby na nią trafić. No trudno. Jest niekompletna. Jeśli uda mi się trafić na tą panią i uda mi się kupić, to zrobię jeszcze taką, e, taki odcinek z wszystkimi pensjami. Dzisiaj musimy się tymi zadowolić. Wkład sześćdziesiąt złotych. Ekstra pensja z numerem czterdzieści osiem, ta najnowsza wersja. A potem przetestuję sobie tą starszą, strasznie pechową. osiem, trzy, trzydzieści i sześć. Tej akurat premierka była bardzo ładna. Ta, ta edycja była dosyć szczęśliwa dla mnie. A ja mam jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dziewięć i dwadzieścia jeden. I w drugim rządku dwanaście, napis trzydzieści pięć, piętnaście i sześć. I jest na końcu wygrana. I pod szóstką pięćdziesiąt złotych. Mówię, że ta edycja jest szczęśliwa. A ja mam wkład sześćdziesiąt, a ja to mam już pięćdziesiąt. Pierwszy raz mam taką wygraną w ogóle w tej pensji. Po pięćdziesiątki jeszcze nie miałam, ale pięknie, pod jedną kwotą pięćdziesiąt złotych. Piękna, piękna rodzinka się zapowiada. Już wiecie, że mi ulżyło. <laughs> Teraz starsza wersja, czyli ta różowa z numerem cztery. Czy pójdzie w ślady? To była strasznie pechowa edycja, strasznie. A ta nowa jak zabłysła, to Błyśnie cały czas. <laughs> trzydzieści pięć, sześć, cztery, siedemnaście i dwadzieścia jeden. Numerem czwartym chyba mówiłam. I mam jedenaście, osiemnaście, napis, trzynaście i dwadzieścia dwa. No bierz przykład. Jest, patrzcie, trzeba do zdrapek mówić i wtedy coś z tego będzie. No, starsza edycja w końcu się obudziła. trzydzieści cztery, trzydzieści trzy i cztery, a pod trzydzieści pięć jest dziesięć, czyli małe pensje dają mi zwrot odcinka. Coś pięknego. Kontrolne E. No to dwa maluchy. Ja już jestem na zero. Jak te większe coś dadzą, to będzie plus. Super mega pensja z numerem trzynastym. Tak mi pani podała i tak muszę brać. siedem, pięćdziesiąt, trzydzieści siedem, piętnaście i trzydzieści dwa. No to szukamy. trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, szesnaście, trzydzieści osiem i dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, czterdzieści dziewięć, osiem, trzydzieści jeden i pięć. No, odwrotność pięćdziesiątki. Niestety. czterdzieści sześć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, siedemnaście i pierwszy napis, trzydzieści, trzydzieści sześć, jedenaście, dziewiętnaście i czterdzieści siedem. No, większa nie idziesz w ślady. czterdzieści trzy. Bierz przykład z małych. dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć, czyli ta się nie popisała. Kontrolne T G M. Wstyd, wstydź się, jak małe dały piękny wynik. I teraz ta największa po trzydzieści, moja gigapensja z numerem dwadzieścia jeden.
I będę sobie szukać. cztery, czterdzieści jeden, jedenaście, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pięć i dwadzieścia cztery. Kto nie widział premiery, zachęcam i zapraszam do obejrzenia. Była ładna. Byłam zadowolona. <laughs> Także warto zobaczyć. Dobra, teraz nie mogę dużo gadać, muszę się skupić, bo tego dużo. I mam trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt cztery, czyli w pierwszym rzędzie nic. pięćdziesiąt dziewięć, no blisko, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, trzynaście i pięćdziesiąt siedem. No, obskoczyli pięćdziesiąt osiem, to chyba zły znak. Dalej piętnaście, czternaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i czterdzieści pięć. Trzeci rządek pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt sześć, jeden i trzy. No tutaj takie boki wyskakują, tu dwa. Chyba nic z tego nie będzie. No duże zdrapki, te drogie, no po prostu wstyd Wam powinno być. I trzydzieści cztery, ostatni rząd. Jest pierwszy napis. czterdzieści, no właśnie. dziesięć, same boki, dwadzieścia trzy i na koniec osiem. Czyli te duże zawiodły. Zawiodłam się na Was. Te dwie największe puste, a te dwie najmniejsze dają mi zwrot z odcinka. Ekstra pensja, nowsza wersja, pięćdziesiąt złotych pod szóstką. I ta starsza też się obudziła i dała dziesięć, czyli mam sześćdziesiąt złotych tych małych. Brawo, brawo maluchy. Mam nadzieję, że Wam się taki odcinek podobał z rodzinką. Może jak uda mi się kupić te zdrapki, to powtórzę jeszcze rodzinkę pensji <clears throat> albo wezmę sobie jakiś inny zestaw, bo chciałam zobaczyć chociaż co mają. Pani pokazała mi całą, wyjęła, jak to w Żabce bywa, spod lady całą taką skrzyneczkę, pokazała. No naprawdę mają dużo, mają bardzo ładny wybór, mają dużo, no ale kiedy ja to mam kupić? I już po prostu tra- traciłam cierpliwość i mówię do tej pani, że Ja nigdy nie mam szczęścia, żeby tu kupić. Nikt tu nie ma y, pozwolenia, nikt tu nie może sprzedać, nikt nie ma szkoleń. No, no o co tu chodzi? No i pani mówi, że jest jedna. Jest jedna na całą Żabkę, która, która może sprzedać, no ale kiedy ja ją mam dorwać? <laughs> Ale i tak jestem z dzisiejszego odcinka bardzo zadowolona. Ja Wam wszystkim życzę udanej, pięknej niedzieli i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!